Cześć, witam wszystkich na kanale FishHunter. Dzisiaj kolejny odcinek. Jak widzicie, fajne jeziorko za mną. Właśnie dotarłem. Przyjechałem na nowo zakupionym motocyklu, także frajda podwójna, bo mogłem przetestować sprzęt. A teraz jeszcze mogę połowić sobie w takich okolicznościach. Jest godzina 7 rano. Mam jakieś 2-3 godziny maks łowienia przed pracą, także zapraszam do oglądania. Zobaczymy, co się wydarzy. Dzisiaj na początek chyba porzucam obrotówką i woblerem na zmianę. Jest tu chyba dużo okoni, także może powinno coś wziąć z rana. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak się podobał film, zostawcie jakiś komentarz czy łapkę w górę. Dajcie znać, co byście chcieli widzieć w kolejnych odcinkach. No i subskrybujcie kanał, jak możecie, bo będziecie dostawali powiadomienia o kolejnych wyprawach. Także zapraszam jeszcze raz do oglądania. Trzymajcie się. To jest taki zestaw gdzieś, nie wiem, kupiłem chyba w Biedronce, jak przyjechałem do Polski. Oprócz tej blachy, bo ta blacha jest włożona tu dodatkowo chyba i te gumy, ale te trzy woblery, jakaś tam, coś tam było jeszcze dodatkowo, jakieś przypony do tego. Będę próbował tym obławiać. Chyba ten w miarę fajnie chodził, także mogę nim porzucać, zobaczyć, co się wydarzy. Jak nie, to przechodzę na obrotówkę z powrotem. A chyba któryś z nich ładnie chodził. Jeden źle chodził, drugi dobrze chodził, także loteria. Zobaczymy, co się wydarzy. Zakładam, żeby już nie marnować czasu i nie płoszyć ryb. Nie będę za dużo gadał, tylko do dzieła. O, idzie ryba, ale nie spróbowała. Tak, to była jakaś rybka pojedyncza, która puknęła, przyszła za woblerem, ale nie skorzystała. Spróbuję sobie porzucać obrotówką. Mam właśnie pudełko blach z AliExpress, wam pokażę później, jak to wygląda. I szybka zmiana na obrotówkę, żeby zobaczyć, co dzisiaj będą atakować. Jak będzie dawała radę, to popróbujemy obrotówą. Fajnie by było namierzyć, gdzie siedzą.
No i tutaj jest takie pudełeczko z AliExpress, co dostałem wczoraj chyba. Akurat przyszło. No i blachy są przeróżne, to jest ta moja ulubiona. Jest ulubiona z takim kolorkiem. To się tak mega sprawdzało w Irlandii, jak łowiłem, że spróbuję tym tutaj rzucić. Bo fajnie się kręciła i z tego co pamiętam, no parę szczupaków ładnych i oko nie udało się na to wyłowić. Także blaszka założona. Tak się kręci, a takie pudełeczko całe, tam jest chyba 10 czy 12 blach. Jest za jakieś 3,50, jak ktoś ma jakieś tam jeszcze kody. Może sobie obniżyć cenę, naprawdę warto. Niedużo kosztują. O, pięknie się kręci, już czuję w wodzie, co się dzieje. Jak to wiruje. Nie zdziwiłbym się, jakby coś zaraz na to wzięło. Wolno idzie i pięknie wiruje. O. Dobra, nie? Jest. Na rybek. Jest. Jest. Pierwszy mały. Oj. Pierwszy mały wariat. <laughs> Jest kolejny. No już trochę był większy.
O, spadł. <clears throat>
I co, stukają jakieś okonki?
Łe, tam bardzo ostrożne dzisiaj. Wszystko takie jakieś.
No
Z trzy takie maluchy wyciągnąłem, byłem tam na inny.
no, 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 bo ja tu już też jestem spinningistą i nie chce mi się nawet, kiedyś tych okoni tu od cholery było.
No. No właśnie, nieraz przyjadę, tu jest dużo. <clears throat> I tu z pomostu nawet fajne sztuki idzie powyciągać, takie po 30 centymetrów takie były.
Tak. Po lesie tu i
Ale dzisiaj słabiutko.
tu nawet pod tym pomostem to swego czasu mi się udało szczupaka takiego z 1,5 kilo wyjąć.
Aha. No to ładnie.
Na początku sezonu. Tu przyjechałem do Mundka i bo tu do niego tu przyjeżdżam, no to, i to mi tu pod samym pomostem.
Podszedł.
Stał pod pomostem i tak.
A tu gdzieś stał. No. A ta mała taka obrotówka, nawet nie mam przyponu założonego, żeby nie straszyć tych okoni.
No ale obrotóweczka jest na nie jest chwytliwa.
No.
Ona jest dobra, to jest nie.
No, wiedzę, trzy takie maluchy dzisiaj były i tak specjalnie jakoś. O.
Tak tam uderzenie było.
Chyba był, tak, no było uderzenie, ale chyba nie zdążyłem.
W ramach praktyki. Jak pogoniły te ukleje, to te ukleje spierdzieliły na drugą stronę. I słońce zaszło, bo tak się...
O, teraz jest w końcu, ale tak z dołu, jak poczekałem, no, dopiero złapał.
O,
Fakt, zna, no, ale nie za duży.
zna.
Maleństwa takie, no ale chociaż coś na odchodne.
Ale <laughs> chociaż efekt jest.
To wszystkie trzy haki złapał.
I zaczęły, być może zaczną teraz koło południa będą brały.
Tak, jak pojadę. <laughs> Jak pojadę do domu, to zacznę brać.
Koło południa będą brały. No.